Zacznijmy od przykładu liczby dwucyfrowej. Załóżmy, że mamy liczbę 21. Tą liczbę możemy przedstawić w taki sposób. 10 razy 2 dodać 1, czyli mamy dwie dziesiątki i jedną jednostkę, jedną jedność. Gdybyśmy mieli na przykład liczbę 43, to moglibyśmy ją zapisać tak. 10 razy 4 dodać 3. Koniec przykładu. Teraz zadanie. Zadanko. Mamy liczbę a. I ta liczba jest dwucyfrowa. To oznacza, że mamy pewną ilość dziesiątek w tej liczbie i pewną ilość jedności. Obok zapiszę liczbę b. Liczba b powstaje w taki sposób, że musimy w liczbie a przestawić cyfry. Przestawić cyfry, czyli zamienić cyfrę dziesiątek z cyfrą jedności. I wtedy otrzymamy b. No to ta liczba wygląda tak. Następnie czytamy kolejną część polecenia, o tą część do przecinka i dowiemy się tak, że liczba a, to znaczy ta liczba jest, słówko jest zamień na znak równa się, jest o 7 większa od podwojonej liczby b. Więc najpierw zapiszemy podwojoną liczbę b i dodamy 7. I tak otrzymujemy pierwsze równanie, w którym, uwaga, jeszcze raz, liczba a jest o 7 większa od podwojonej liczby b. Następnie druga część polecenia. Suma liczby a i b jest równa 121. 10x dodać y, dodać 10y, dodać x to się równa 121. Mamy taki układ równań do rozwiązania. Możemy wybrać dwie metody. Metodę podstawiania, metodę przeciwnych współczynników. Zaraz zobaczymy, co będzie nam bardziej pasowało. Więc zacznijmy od uporządkowania. Tutaj sobie przepiszę z pierwszego równania lewą stronę, natomiast po prawej stronie muszę wymnożyć ten nawias przez dwójkę stojącą przed nawiasem. I wtedy otrzymam 2 razy 10y to jest 20y i 2 razy x to 2x. Na końcu dodaję siódemkę jeszcze. Teraz w drugim równaniu muszę zredukować ten wyraz z tym wyrazem, ten wyraz z tym i otrzymam 11x dodać 11y to się równa 121. Wracam do pierwszego równania i przenoszę wszystkie niewiadome na lewą stronę, od razu redukując wyrazy podobne. Więc 2x przenoszę na lewą stronę, no to muszę odjąć od 10x 2x i otrzymam 8x.
Następnie 20y przenoszę na lewą stronę, czyli muszę odjąć 20y, otrzymam minus 19y. No i po prawej stronie została plus 7. Natomiast w drugim równaniu zauważmy, że tutaj warto podzielić to równanie obustronnie przez 11. Wtedy fajne, fajne równanie otrzymamy. O, ze zmniejszonymi, znacznie zmniejszonymi liczbami. No i teraz musimy wybrać metodę rozwiązania tego układu równań. Tak się zastanawiam. A może metodę podstawiania zastosuję. Pierwsze równanie przepiszę bez zmian. Natomiast w drugim równaniu wyznaczę x. I teraz x podstawię do pierwszego równania tutaj. A drugie równanie przepiszę bez zmian. Dobra, w pierwszym równaniu otrzymamy 88 odjąć 8y odjąć 19y to się równa 7. Drugie równanie przepisuję bez zmian. I teraz w pierwszym równaniu redukuję wyrazy podobne, czyli mamy tak, minus 27y to się równa i od tej siódemki tutaj muszę odjąć 88. Boże, żebym się nie pomylił, to będzie minus 81. No i super, to będzie pasowało, będzie się fajnie skracało. Tak mi się wydaje, będzie fajnie chyba. No, no. Dobra, to drugie równanie przepiszę bez zmian z x-em. I teraz wracam do pierwszego równania, dzielę obustronnie przez minus 27 i otrzymuję y równy 3. Bo 3 razy 27 to jest 81. No ogólnie tutaj te minusy by nam się ładnie też skróciły, nie? I teraz tak, y równy 3 podstawiam do drugiego równania, żeby wyliczyć x. Otrzymuję rozwiązanie y równe, a na odwrót zrobimy. Najpierw x podamy, x będzie równe 8, y równe 3. Ok, na koniec wyznaczymy te liczby. Więc liczba a Liczba A równa się 10 razy 8 dodać 3, czyli to jest 83. I jak już mamy tą liczbę, to chcąc otrzymać liczbę B, nie musimy już nic podstawiać, tylko wróćmy do polecenia. Wiemy, że B otrzymaliśmy poprzez przestawienie cyfr liczby A. No to przestawiam cyfry liczby A i otrzymuję B równe 38.